Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie tutaj.
Kocham cię! Mama!
Wasz wiadomo kto, jeśli nie wiecie, tutaj macie pod, ym, jak to się nazywało? Pod chujów sto. Lecę szybko z rozgry- y, rozgrzeweczką na nowej mapeczce, oczywiście w tej części Call of Duty Modern Warfare. Lecimy sobie właśnie z rozgrzeweczką. I jeden odpuszczam z pierdolenia na początku tej, co tam pora... Co tam porabiacie? Ja po prostu będę wymyślał sobie jakieś tam tutaj powitanka. Jak widzicie, mam tutaj ustawione tryb realizmu, gdzie nic nie widać, także nie wiem nad jaką mam broń. Ale tutaj sobie porobimy rozgrzeweczki i lecimy na... Nie wiem jak to zrobiłem, ale się udało. Wow, wow, <laughs> wow. A y, druga ciekawosteczka to będzie za niedługo live'ik i to chyba w sobotę. O kurde! Ty fraje! Nie no, chło, chło, ja, ja, ba, ja go banuję, ja tu jestem adminem tej zawszonej społeczności. Będzie live'ik w sobotę i właśnie nie wiem, czy zrobić z naszego Modern Warfare, czy może jednak z Sniper Elite, czy coś takiego. To się zobaczy. Ja się muszę nauczyć grać diglami. Co ja tam zrobił? O! Nice, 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 very nice. Jest!
Fortuna sprzyja śmiałym.
No tak to się mówi. Um, dzień dobry everyone. Gramy z Tuta trzy pięć. Puta! Dług z Glory. Oczywiście gramy w odnowę. W Rebirth Island. Z, y, zadanie jest proste. Wygraj albo giń. Jak widać, lecimy do tego miejsca. Jesteśmy tym niebieskim. No już nasz przyjaciel się wyjebał. O ty kurwa frajerze jebany. Bezlitosny. Mam nadzieję, że chłopiec tutaj nie będzie. A czego mam takie śmieszne lagi? Czego mam takie śmieszne lagi? A mi pad wibruje. Jak wibrator. O! O, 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 la la. Przypomniał mi się Afganistan. Bardzo mi się przypomniał Afganistan.
O to się schowaj! No lagi, lagi. Kurwa, co jest z tym z gównem jebanym?
Uwaga, wrogi żołnierz!
No chuj mnie obchodzi wrogi żołnierz, jak kurwa laguje mi to gówno, bo ktoś do mnie dzwoni cały czas. Ja pierdolę, zjeby jebane, wypierdalać szmaty z grupy, kurwa. Tak, to stowarzyszenie, do was kurwa mówię, coś piszecie zjeby pierdolone. Na chuj wy piszecie, jak teraz kurwa akurat gram. Nienawidzę was skurwysyny, nienawidzę was skurwysyny pierdolone, nienawidzę was.
Dzielnie walczyliście. Wracać do bazy na...
I mojego przyjaciela też zajebali. A, dobra. Daw Glory. Nie zdałeś tutaj yy, mojego konkursu. Jesteś szmatą i tyle. Mogę ci powiedzieć, przyjacielu. Serio, amunicji mi zabrakło? Nie no, nie wierzę. Ta kurwa jebana.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Gdzie mi wara, kurwa? Co?
Dość już tej rozgrzewki.
A czemu nie mogę zobaczyć powtóreczki?
Przygotuj się. Ruszasz do...
No właśnie.
Royal!
Dobra, przyjacielu, zaznacz.
Zbliża się gaz. Przebić się do bezpiecznej strefy.
Przyjaciel... Co? Jak ty frajer jesteś. Nie gin jak coś, nie gin. Dobra, Wietnam, Wietnam! Ale ty spuścizno głupia.
Jesteś ostatnią żywą duszą. Do roboty!
Uuu, jaki ładny lód.
Nad nami B S P wroga.
Przyda mi się, przyda. Ale graj.
Pozostało dwudziestu pięciu. Jak na razie dobra robota.
Bo to nie jest też trudne. Tutaj Jakub cztery siedem by sobie poradził, a nie chłopczyku. Chłopcze. Chłopcze, zrób coś. Chłopcze. O, nie ma tego durnego S K S-a. Nie wiem, macie tutaj klipa, ym, z Jakubem cztery siedem grałem. I właśnie, no nie celuję tutaj jakoś tak, no nie wiem co. Nie, nie widzę tego, więc gadam na ślepo, okej? Ej, dokładnie w niego strzelam, a on dalej, nie, on żyje.
O ciul!
Zabiję go, zabiję go. Bo gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Będzie dobrze, zajmę się tobą.
Dobra. Strefa.
No i?
Biegnij, biegnij, błagam. Nie.
Walczcie o wygraną.
O, widzisz, brawo, kurwa, brawo. Down jebany.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy. Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Skąd ty masz zrzut uzbrojenia? Skąd on ma zrzut uzbrojenia? Ach. Ach.
Jeszcze żyję.
O, to jest padaka. To jest padaka jakaś. No chodź do mnie może. To jest padaka.
I've got you in my sights.
Nie, ciekawy celownik, mi się podoba ten celowniczek.
Zwycięstwo należy od ciebie. Doprowadź misję do końca.
No wiem. trzydzieści ammo by się przydało. Hello. Jakub cztery siedem, pozdro dla ciebie. Przyjacielu drogi złoty. On się odrodzi, czy się...
Zostało tylko dziesięciu.
Odrodził się, dobra. No ten A S val jest dobry, muszę wam powiedzieć.
Znaleziono wszystkie skrzynie z zapasami. Porządna robota.
Ale tak czy siak przydałby mi się, kurczę, jakiś... Em, no, wie, powiększony ten, prawda?
Twoja drużyna poległa. Teraz wszystko zależy od ciebie.
To jest debil. E, F F R, ty pieprzony szm... Ha! Ja pierdolę, udało mi się! Udało się, udało się. Niewiara, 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 niewiara. Haha! She's my cherry pie. Na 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 da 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 da.
Jesteś ostatnią żywą duszą. Do roboty!
Ale ty jesteś rozjebany, chłopie. Tu kurwa chodź.
Zmieniam pozycję.
A jak wyjdzie z gry, to, to, to go zajebie.
Ruszyła gorąca wyprzedaż. Ceny zaopatrzenia zostały zmienione.
Gorąca wyprzedaż. W sensie, dobra, stałem szesnastka. No cześć! Welcome to the war zone. We come to the... Co to miało znaczyć? Co to miało znaczyć? Na tej mapce są dobre te trzy domki.
A! Strzelają do mnie!
Będzie dobrze, zajmę się tobą.
Jesteśmy w kręgu. Zaraz będzie gorąco.
Ajajaj. No, muszę powiedzieć, że grałem już z lepszym przyjacielem. No nie wierzę w typa. Mm.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Super.
Tracicie teren.
Uwaga, B S P leci na opara.
Tak jak mówiłem, e, ta broń jest bardzo fajna. Biegniemy sobie tutaj. Duszą się szmaty. Bardzo mądrze. Mam maskę, wow. Prawie są moje. Ajajaj, trzydzieści amunicji, trzydzieści amunicji.
Amazing. Amazing!
No co jest?
Wasz główny cel to wybić wroga.
O, bardzo fajna broń na początek. Bazuka do rozwalania rzeczy, bo to lubię najbardziej. Dobra, jak można się zauważyć, jestem na innej mapie. Ponieważ to we... <laughs>
Uwaga, wroga drużyna jest na waszym tropie.
O nie. Dobrze. Jesteśmy na nowej mapce. Mm, znaczy nie nowej, po prostu zmienił się tryb.
Mam tu pistolet maszynowy.
Gramy teraz na Mini Royale.
Wiele mnie namierzyli. Rzucam odłamkowy.
Dobra, idziemy, idziemy, chłopie. No to rzucaj, na co czekasz? Szmaciarz mi zabrał. Kurwa, gdyby nie te lagi pieprzone. Ktoś kurwa do mnie musi pisać jak zjeb. Byśmy to ugrali.
Ja prowadzę.
Boom.
Zostawcie miejsce dla mnie.
Strzelają do mnie. Strzelają do mnie!
Nie rób obory, zrób to, Dominik.
Leci granat!
Odsuń się.
Wróg oberwał!
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Słyszałam, że pan jest ojcem Dymciora Play. Czy jest pan dumny z tego, że Dymcior zabił wroga oraz prowadzi drużynę do zwycięstwa?
A ja mam to w dupie.
Serio? Tak się bawimy?
Kurwa. Tak, tak się bawimy.
Strzelają do mnie!
Biegnę, przyjacielu.
Mam kontakt.
No serio, kurwa.
Do roboty!
Zajebiście, kurwa.
Wszystkie wrogie cele zlikwidowane. Wypracowane zwycięstwo.
O, wygrałem, dobra. He. Dobra, fajnie. Ja myślałem, że tam będą jeszcze więcej ludzi, a tutaj tak, tak szybko, co jest do cholery? A bardzo mi się podoba taka wygrana. Nie było źle. Granie z randomami. Nie <gasps> wierzę. <laughs> Byle anon. Nie ty. Do usług.